Zwiedzamy dziś fabrykę karoserii samochodowych. Prosimy bardzo, mówi kierownik Fichtel. Przejdźmy się po montażowni. Oto jeden z naszych przodowników, obywatel Długosz, zdobywca proporczyka pokoju. Nasza załoga zobowiązała się w czynie lipcowym wyprodukować dodatkowy autobus pasażerski. Prace montażowe dobiegają końca. Na podwoziu marki Fiat wyrasta nowa, piękna karoseria. Przodownik Mieczysław Krzych wykonał już normę przewidzianą na pierwszy rok planu sześcioletniego. Cała nasza załoga z entuzjazmem odpowiedziała na apel kolejarzy z Tarnowskich Gór. Dziś jeszcze opuści fabrykę transport nowych autobusów, w tej liczbie również autobus wykonany jako czyn lipcowy. Jeszcze tylko dosłownie ostatnie pociągnięcie pędzla. Czynem lipcowym walczy polska klasa robotnicza o przedterminowe wykonanie planu sześcioletniego.